Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku powiem Wam, w jaki sposób Amazon zmiażdżył konkurencję, totalnie ją zmiażdżył. Powiem Ci, jak Jeff Bezos stał się najbogatszym człowiekiem na świecie oraz jakie strategie stosował w swojej firmie, żeby właśnie stała się liderem. Więc serdecznie zapraszam do oglądania. Zdaję sobie z tego sprawę, że materiał może być kontrowersyjny, szczególnie jeżeli jesteś pracownikiem etatowym, bo Amazon tak naprawdę nie zadowala pracowników, tylko zadowala klientów, więc to, co tutaj powiem, może dla niektórych być naprawdę bardzo kontrowersyjne, ale ten materiał jest raczej przygotowany dla przedsiębiorców, którzy chcą rozwijać swój biznes w internecie i pewne strategie mogą zastosować u siebie. Więc jedziemy z tematem. Punkt pierwszy. Tymczasowe straty. Ta strategia nie jest dla wszystkich firm. Ta strategia jest raczej dla liderów, którzy chcą przejąć na przykład większość rynku albo chcą totalnie pozbyć się konkurencji. Więc tak, Jeff Bezos ponosi bardzo często tymczasowe straty właśnie, żeby konkurencja nie mogła ich wyprzedzić. Jak powstawały e-booki, to większość wydawnictw sprzedawała e-booka w takiej samej cenie, co książkę papierową. Bezos zdawał sobie z tego sprawę, więc postanowił, że totalnie zniszczy konkurencję. Więc oni zamiast sprzedawać takiego e-booka za 20, 30, 40 dolarów, postanowili, że będą sprzedawali e-booka za 9 dolarów i 99 centów, ponosząc stratę 5 dolarów na każdym e-booku. No i po pewnym czasie pokonali swoją konkurencję, zniszczyli totalnie rynek i przejęli ten rynek. Dzisiaj oczywiście są liderami w sprzedaży e-booków i to, co jest ciekawe, to stworzyli sobie właśnie podwaliny pod czytnik cyfrowy, jakim jest Kindle. Więc dzięki temu, że przejęli rynek, że totalnie ponosili straty na początku, pokonali swoich konkurentów. Inna historia. Była sobie taka firma, która zaczęła sprzedawać jakieś tam pieluszki dla dzieci, jakieś tam akcesoria dla dzieci i ta firma w bardzo krótkim czasie od zera zaczęła zarabiać 2 miliony dolarów rocznie. Rozwijali się w takim fajnym tempie, że w pewnym momencie zaczęli sprzedawać i zarabiać na bardzo dużą skalę, ponieważ zaczęli zarabiać 300 milionów dolarów rocznie. Jeff Bezos to zauważył, więc postanowił złożyć im ofertę i ich po prostu kupić. No ale nie chcieli sprzedać firmy. Więc Bezos co zrobił? Oczywiście obniżył cenę, dał darmową dostawę, darmowe jakieś tam zwroty, nie pieluszek, tylko jakieś tam powiedzmy akcesoriów dla dzieci. I totalnie przejął rynek. Zdali sobie w pewnym momencie sprawę, że nie są w stanie wygrać z Amazonem, więc postanowili sprzedać tą firmę chyba za 50 milionów dolarów. W każdym razie Bezos przez to, że ponosił tymczasowe straty i przez to, że był liderem i mógł sobie pozwolić na taką politykę związaną właśnie z ceną, to automatycznie wykończył swoich konkurentów. Tak jak mówię, ta strategia nie jest dla wszystkich. Ta strategia jest dla liderów, którzy mają kapitał, którzy mogą sobie pozwolić na tymczasowe straty, bo to są straty tymczasowe. Ja na przykład też tak działam, też tak w taki sposób pozyskuję klientów. Jestem w stanie sprzedawać produkt po stracie, wiedząc i z góry zakładając, że będę miał stratę na pierwszym produkcie, ale ja znam wartość klienta w czasie. Ja wiem, że ten klient nie tylko kupi jeden produkt, ale on potem kupi kilka produktów. Dzięki temu, że w taki sposób ustawiłem swój biznes, ja mogę ponosić tymczasowe straty, mogę cały czas się reklamować, tracąc na każdym pozyskanym kliencie, ale ostatecznie na nim zyskać.
Kiedyś słyszałem o takiej właśnie firmie, która sprzedawała e-booka i dawała Ci 200% prowizji, jeżeli po prostu go promowałeś. Więc automatycznie pokonali swoją konkurencję, wszyscy promowali tego e-booka, zdobywali klientów, a oni oczywiście zarabiali na tym, że klient po prostu powracał. Więc jest to naprawdę świetna strategia dla firm, które potrafią ponosić tymczasowe straty. Po drugie, ćwicz oszczędzanie. Pomimo tego, że Jeff Bezos jest najbogatszym człowiekiem na świecie, a Amazon po prostu totalnie dominuje rynek, to oni oszczędzają na wszystkim. Tam jest tak, że jeżeli na przykład jedziesz w jakąś podróż służbową, to nie jest tak, że dostaniesz sobie jakiś apartament. Będziesz spał w pokoju dwuosobowym, będziesz miał jeszcze współtowarzysza. Jeżeli będziesz parkował gdzieś na parkingu, to oni nie pokryją ci kosztów biletu, tylko sam sobie musisz za to zapłacić. W firmie nie kupisz darmowych przekąsek, tak? Nie dostaniesz darmowych przekąsek. To nie jest Google, to jest Amazon. Oni oszczędzają dosłownie na wszystkim. Zdaję sobie z tego sprawę, że dla ludzi, którzy tam pracują, to może to być nawet obóz pracy. Wiem. I dlatego ten film będzie hejtowany przez pracowników etatowych. Ale Jeff Bezos nauczył się, jak ekstremalnie oszczędzać. Jest to firma, która jedzie na bardzo niskich marżach, więc oni oszczędzają na wszystkim. Nie oszczędzają właśnie tylko na pozyskiwaniu klientów, nie oszczędzają na innowacjach, nie oszczędzają na tym, żeby zadowolić klienta, bo dla nich klient jest najważniejszy, nie pracownik. Wiem, że takie zachowanie nie zawsze musi przynosić efekty, ale u Amazona przynosi. Ok? Więc jeżeli chcesz, to nie musisz odbijać tego wszystkiego na swoich pracownikach, ale staraj się cały czas oszczędzać. Nie leasingi na drogie samochody, nie wypasione biuro, tylko staraj się na czym tylko możesz oszczędzać, ponieważ jeżeli będziesz oszczędzał, a będziesz te pieniądze inwestował w pozyskiwanie klientów i innowacje, to jest spora szansa, że prześcigniesz rynek. Punkt trzeci. Staraj się zadowolić klienta. Amazon robi absolutnie wszystko, żeby zadowolić klienta. Oni doskonale rozumieją, że klient jest najważniejszy w biznesie i robią wszystko, żeby ułatwić mu proces zakupowy. Bezpłatna wymiana produktów, bezpłatna dostawa, One Click Upsell, który totalnie zmiażdżył rynek, który spowodował, że Amazon zaczął prześcigać eBaya. Wiele, wiele różnych innowacji, na przykład to, że wprowadzili recenzje, zachęcali klientów do tego, żeby zostawiali po prostu swoje komentarze, nawet jeżeli są negatywne, bo oni po prostu robią absolutnie wszystko, żeby klientowi ułatwić zakupy. Zdziwiłbyś się, ile firm robi absolutnie wszystko, żeby utrudnić klientowi zakupy, a oni robią absolutnie wszystko, żeby temu klientowi te zakupy ułatwić. Więc mnóstwo kasy po prostu pakują w innowacje, żeby ten proces zakupowy był jak najprostszy. Więc staraj się robić absolutnie wszystko, żeby ten klient właśnie był mega zadowolony z obsługi i chciał do Ciebie wrócić. Punkt czwarty. Amazon nie boi się ryzyka. Jeff Bezos nie boi się ryzyka. Widzisz, Jeff Bezos, mało kto wie, pracował w funduszu hedgingowym, miał mnóstwo kasy, naprawdę miał wymarzoną robotę i do końca życia mógł być ustawiony i każdy by o takiej robocie jak Jeff Bezos marzył. Po czym poszedł do swojego szefa i powiedział mu, musimy otworzyć wydawnictwo internetowe. On powiedział, nie, Więc zwolnił się z pracy, zaryzykował wszystko, zamieszkał w garażu swoich rodziców i tak zaczęła się przygoda z Amazonem. Tak zaczął urzeczywistniać swoje plany, marzenia, tak? Więc Bezos nie boi się ryzykować. On nawet ma w swojej firmie taką nagrodę, którą przyznaje pracownikom. Ona chyba się nazywa Just Do It. I jest to nagroda, która jest przyznawana ludziom, którzy próbowali i odnieśli sukces, czyli mieli jakiś pomysł, projekt wypalił, odnieśli sukces, ale jest też przyznawana ludziom, którzy odnieśli porażkę. Mieli pomysł, Jeff Bezos zgodził się na jego realizację, ale coś nie wyszło i też ci ludzie są po prostu za to wynagradzani. Oni doskonale rozumieją, że tak działa biznes i jeżeli będziesz ponosił porażkę za porażką, to jest spora szansa, że w końcu ci się uda, a ten sukces może być naprawdę kolosalny. Punkt piąty. Excel pokaże Ci prawdę. Dane, dane, dane. Tam nikt nie podejmuje decyzji w oparciu o to, co mi się wydaje, tylko się podejmuje decyzję w oparciu o Excela. Co pokazuje Excel? Ludzie mówią jedno, a robią drugie. I na przykład mieliśmy taką dyskusję na naszej grupie Leć Ponad Wyścigiem, gdzie ktoś mówił, że twoje miniaturki są takie, a nie inne, powinieneś się zmienić. Okej, może ci się nie podobają, jak najbardziej, masz do tego prawo. Ale ja nie patrzę na to, co mówią ludzie, tylko jak się zachowują. Okazuje się, że te miniaturki mają bardzo wysoką klikalność, przez co więcej osób ogląda ten film, przez to więcej osób może odkryć w ogóle ten film i przez co algorytm poleca mnie po prostu innym ludziom, innym widzom. Więc nie możesz podejmować decyzji w oparciu o to, co ty uważasz, co jest, nie wiem, w twojej głowie. Podejmuj w oparciu o to, co pokazuje Excel. Ja na przykład wysyłam 100 odwiedzin do jednej strony, 100 odwiedzin do drugiej i patrzę, która ma wyższą skuteczność, tak? I w ten sposób podejmuję decyzję na podstawie Excela, na podstawie zimnych danych, bezdusznych. Excel prawdę ci powie, więc jeżeli, nie wiem, puszczasz jakąś kampanię, a ona nie działa, no to po prostu trzeba spojrzeć do danych i zobaczyć, gdzie jest problem. Więc Amazon, tak jak mówię, podejmuje decyzję na podstawie danych, a nie widzimisię szefa. Punkt szósty. Pozostań głodny, miej obsesję. W jednym z materiałów mówiłem o tym, że ludzie biznesu, ludzie sukcesu bardzo często mają obsesję i to jest super, tak samo jak sportowcy, tak? I Jeff Bezos ma naprawdę obsesję, on cały czas jest głodny, on cały czas chce podbijać nowe rynki. Ja bym się nie zdziwił, jak za chwilę powie, że będzie robił konkurencję dla Apple'a, tak? I będzie produkował smartfony. Czemu nie? Oni po kolei, oni na początku tylko i wyłącznie sprzedawali książki, ale po kolei dominowali kolejne branże, muzyka, tak, elektronika i tak dalej. A dzisiaj sprzedają na wielu rynkach. Bezos zajmuje się lotami kosmicznymi, więc generalnie on cały czas jest głodny, jest najbogatszym człowiekiem, a cały czas pozostaje głodny, tak jakby pierwszy raz przyszedł do swojej firmy. Więc to jest naprawdę fajna rzecz, która powoduje, że firma cały czas się rozwija. Jeżeli jesteś długo w biznesie i zarabiasz naprawdę kupę kasy, to bardzo ciężko utrzymać dalszy wzrost i rozwój, bo już nie masz tej motywacji finansowej. I tylko w tym momencie obsesja może uratować twoją firmę. Uratować w tym sensie, że ona się będzie dalej rozwijała i dalej będzie miała perspektywy. Inaczej po prostu albo idziesz do przodu, albo się będziesz cofał, więc konkurencja prędzej czy później cię przegoni. Miej obsesję. Widzisz, Mam nadzieję, że trochę Ci wyjaśniłem, w jaki sposób działa Amazon. Jeżeli sam byś chciał mieć biznes internetowy, to zachęcam Cię do tego, żebyś kliknął link, który znajduje się pod tym nagraniem i przystąpił do mojego 21-dniowego wyzwania, gdzie pokazuję, jak uruchomić sprzedaż w internecie, jak sprzedawać efektywnie, jak zrobić pierwszą kampanię, która będzie przynosiła dochody, więc serdecznie zapraszam. Aha, jeszcze jedno. Popatrzyłem sobie w statystyki i 50% widzów tego kanału jeszcze nie subskrybuje tego kanału. Więc jeżeli tego jeszcze nie robisz, naciśnij przycisk subskrybuj. Na tym kanale cały czas się dzielę właśnie takimi informacjami, jak rozwijać firmę, jak startować z firmą, jak inwestować, jak rozwijać się mentalnie właśnie w kwestiach finansów, więc jeżeli jesteś zainteresowany tego typu tematami, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. No i chciałbym, żebyś teraz przeszedł do następnego materiału, w którym właśnie mówię o obsesji, dlaczego taka obsesja jest ważna i jak ona pomaga ludziom sukcesu. Więc serdecznie zapraszam, zaraz wyświetlam ten film. Pozdrawiam, Adrian Kołodziej.